Witam Was w kolejnym filmiku, jest właśnie 7 rano i ja dzisiaj będę jechać na wycieczkę do Krakowa. I Maję już zaraz będę zaprowadzać do mojej mamy, jeszcze tylko wyprowadzę ją na dwór. Dojechałyśmy już do Krakowa. Czy jest bardzo dużo ludzi. Wzięliśmy sobie zapiekanki. Jesteśmy już na rynku. Tu są sukiennice. Stąd Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda. To Wam pokażę, ile jest ludzi na rynku, naprawdę bardzo dużo. Teraz idziemy już z rynku i idziemy na Wawel. Naprawdę tłumy idą też. Nie spodziewałam się, że aż takie będą. Koniki słyszycie? Idziemy na Wawel. Ciężko mi cokolwiek do Was powiedzieć, bo jest tak dużo jest ludzi, że nie można nic powiedzieć, bo myślę, że mnie nie słychać. Tutaj przechodzimy obok. I teraz pójdziemy zobaczyć, czy są dostępne jeszcze bilety, żeby móc wejść na Smoczą Jamę albo na jakieś inne atrakcje, na Wawel, na zamek. Na zamek my chcieliśmy. I byłyśmy właśnie kupić bilety na Zamek Królewski. I tak, tutaj mamy na 13:42 bilety na prywatne apartamenty. Później mamy na 14:30 komnaty królewskie. I jeszcze wzięłyśmy ogrody królewskie i Smoczą Jamę.
Dobrze, to mi wypowiecie, bo ja nie
Jama na bilety.
Ale nie.
I tu jeszcze zobaczcie, takie od razu wzgórze zamkowe, taka mapa jest.
Nie myślę, że jestem.
Więc mamy na razie jeszcze chwilę czasu, zanim zaczniemy już wchodzić i zwiedzać zamek.
I teraz zaraz będziemy zwiedzać apartamenty królewskie. I zwiedzamy. Jesteśmy już w środku. I przechodzimy do kolejnego apartamentu. To na zamku. Ja pierwszy raz zwiedzam te apartamenty na zamku, chociaż byłam już w Krakowie wiele razy. Wyszłyśmy już teraz z oglądania apartamentów i zaraz będziemy miały zwiedzanie komnat królewskich. I jeszcze przed chwilą byłam w sklepie z pamiątkami i tutaj kupiłam takiego smoka pluszowego, bardziej brelok, magnes, jeszcze jeden magnes i jeszcze taki smoczek do postawienia sobie gdzieś. I teraz idziemy zwiedzać komnaty. I tutaj musimy wejść po schodach. Idziemy zwiedzić smoczy ogród. I teraz zwiedzamy ogrody.
Jesteśmy już na ogrodach. Takie zejście po schodach. W ogóle, kochani, powiem wam, że jak zwiedzaliśmy, co chcesz? To zobaczcie, jak jest.
Also das Ding ist, an sich muss er uns seine.
Zobaczcie. A co przez te okienka coś widać? Znaczy są takie okienka dość malutkie, więc słabo przez nie widać. A tu są flamingi.
Nie wiem. No flamingi, tu zdjęcie.
Flamingi. Już wam nie powiedziałam, jak pomyliliśmy się, to czy poszliśmy na komnaty najpierw chyba na te prywatne, a później na reprezentacyjne, a tak naprawdę inaczej mieliśmy ten bilet, ale pomyliłyśmy się, bo poszliśmy za ludźmi. I później pani nam ten bilet skreśliła i nas wysłała na to samo drugi raz. A my już przeszliśmy to szybko, bo okazało się, zauważyliśmy, że już na tym byłyśmy. I ogrody bardzo mi się podobają. Boczek.
Czekaj, oglądam sobie jeszcze.
I to są owce. To są, kochani, koguty. A to jest kozioł.
Tu niektórzy ludzie coś jeszcze tu robili. Może tu jeszcze. Bo tak sobie dali sens, żeby było co widać tych.
Nie wiem, czy to... I tu doszłyśmy do bramy. Też nie. Tutaj są opisane zwierzątka. Więc wam je przybliżę, chociaż chyba widać. I to jest Pegaz. Jeszcze wam tak pokażę widok na cały ten ogród. O, bardzo mi się podoba. Tu też mamy takie ładne. Ale nie można chodzić po trawie.
I powiem wam, że fajnie, że poszłyśmy tutaj na ogrody, bo miałyśmy na ogrody właściwie nie iść. I jednak zdecydowaliśmy się, no nie, bo mieliśmy iść na komnaty, apartamenty i smoczą jamę, a na ogrody nie, a jednak na ogrody przyszłyśmy i bardzo nam się podoba. Pokażę te mrówki z bliska. A tu jeszcze, zobaczcie, są bażanty. I dalej jeszcze idziemy na górę, bo to nie koniec ogrodów. O, i tu wam pokażę widok z góry na cały ogród. Zobaczcie, jak ładnie.
Tu jeszcze coś, żywopłota sobie
O, tutaj jeszcze. Zobaczcie, tutaj są. I co to jest? Sowy, a tu argusy. Zobaczcie, jak tu sowy śmiesznie wyglądają. Rosną różne roślinki. Już chyba dochodzimy do końca zwiedzania ogrodów. Spójrzcie, co tu jest, żółwie.
Mówię?
Zobaczcie, żaby i żółwie. Czy to jest nasza Zuzia?
Taka sama jak nasz gad.
A tam co mamy te żaby? Wyglądają bardziej jak krokodyle. Zobaczcie, tu jest podpisane, że to są żaby, a... Zobaczcie, czy to wam przypomina żabę? I wychodzimy już z ogrodów. Smoczą jamę dopiero później zwiedzimy. Najpierw jeszcze się trochę przejdziemy po Wawelu.
Poczta polska może coś do picia mają. Mi zdjęcie
Ale teraz... Aha, no jak chcesz, to ci zrobię.
robisz, bo widzę, że tu jest dobry cień.
Byłyśmy na chwilę jeszcze w sklepie i kupiłyśmy napój. I jeszcze jeden magnes spotkałam, bardzo mi się spodobał. I teraz tu chodzimy sobie przy Wawelu, się na Wawelu. Gdzieś siostrę zgubiłam, zaraz, a widzę już ją. Teraz zobaczcie, jaki mam ładny widok z Wawelu. Tutaj na Wisłę. Pływają statki. I my chyba 2 lata temu lub 3 lata temu właśnie byliśmy na takim rejsie tutaj po Wiśle, dlatego teraz już nie idziemy. Tutaj też z tej strony wam pokażę widok. Zobaczcie, tam ludzie, widzę, wsiadają. Chodzimy na Smoczą Jamę i idziemy po takich wąskich schodach, bardzo wąskim korytarzem.
C'est vrai que la poussette, ça passe pas.
Jeszcze po drodze takie małe okienko. I jeszcze są schody. Jeszcze bardzo dużo, długo się idzie tymi schodami. Jeszcze? Dzieci jakieś. Dzieci z smokami. Tak długo idziemy tutaj do tej smoczej jamy. Jest strasznie długo, no nie?
No. Że z góry, a nie pod górę się idzie, nie?
To już chyba nigdy.
Pójdziemy, oddamy bilety.
Jeszcze?
I sobie na 20 wejdziemy na kolację.
Czy zdążymy?
Chyba gdzieś doszłyśmy, albo jeszcze nie. Nie, to jest tylko przystanek, że można usiąść, ale dalej znowu są schody w dół. No, coraz zimniej się robi.
Krzyczeć, Jezu! Przez ciebie się pomyliłam i teraz nie wiem, ile stopni mamy. Na dole będziemy.
Coraz zimniej się robi. Im schodzimy na dół, to jest chłodniej. Wreszcie gdzieś doszłyśmy.
Ale powiem, że zawsze się możesz wrócić. Za 9 zł to pochodzisz.
Doszłyśmy. Jesteśmy już w Smoczej Jamie, ale jest bardzo ciemno, więc słabo coś widać. Czy co to jest? Wiecie, zobaczcie, tu znowu mamy schody do góry.
A trudno, przy tym nic nie widzi.
Co?
No może
No może coś wyjdzie. Smocza jama jest w jaskini, to nie... Co, umoczyło ci coś?
No, dobrze się ubrałam.
No jak robię? A, no nie widziałam. Jest smocza jama.
Coś tam z góry na mnie, całą rękę mi umoczył.
Co? No mi jak robiłaś zdjęcie, to też...
Ludzie tu czekają, nie zobaczycie.
Słyszysz, to dotknęłam się tego, a tu woda na mnie kapie na głowę.
Włosy mokre, rękaw mokry.
No bo Smocza jama to jest tak naprawdę jaskinia, no nie?
No chyba tak.
Grota.
Boże, patrz u mnie zdjęcie, nic nie widać.
Całe zamazane.
I dalej teraz po tych schodach pójdziemy tam do góry jeszcze. To... Zobaczcie, jaka jama.
Jezu, wodę jakąś
Co? Wmoczyłaś się?
Całą wodę, gdzieś tam była woda.
To jest jama. Teraz idziemy w tej smoczej jamie tu do góry. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie. Ja nagrywam, ale idziemy schodami. To są schody z takimi poręczami pośród skał.
Mi to się podoba to w tej jamie.
No mi też bardzo ładnie. I tu zobaczcie, idziemy tymi schodami do góry.
Jamy w ogóle nie żałuję.
Widzicie? I tutaj wyszłyśmy. I tu przechodzimy do kolejnego części jaskini.
No wiem.
Tu, zobaczcie, bo tu mamy tak, tam jest już chyba wyjście. To są schody do góry.
A, no bo tu jest wyjście, no.
No ale chyba nie można tam iść do góry.
Łącz to. To jest już wyjście do smoczej jamy.
Ale to jest już wyjście z jamy.
To jeszcze
Nie no, chyba już wychodzimy.
Ciekawe, co tam jest.
No nie wiem, ale tam chyba nie można wejść. Zobaczcie, to są schody do góry, ale już nie można wejść. Ja w ogóle wyszłam w taką dużą kałużę tutaj w jaskini. I nie wiem, czy mi buty nie przemokły. Jeszcze z jamy wychodzimy i widzimy smoka. Myślę, że każdy, kto był w Krakowie, to smoka już widział. I już widzimy smoka. Może tego bym sobie kupiła.
Ja chyba sobie to wezmę.
Ten smok się podoba. Co tego?
No, mi się ten smok spodobał bardzo, nie?
No mi też się bardzo podoba.
Ty też sobie tego weźmiesz?
Tutaj jestem na dole już przy Wiśle. I niedługo już będziemy szły z Wawelu i pójdziemy na rynek jeszcze. Kochani, mijamy Wawel.
O 15. A mi też kupisz? Trzymaj to.
Wzięłam sobie dwa oscypki z żurawiną. Jestem już teraz na rynku w Krakowie. Oczywiście tłumy ludzi. I już wyszłyśmy z rynku, teraz idziemy plantami. Już do galerii, a później na dworzec. Jesteśmy już w galerii. Moja siostra ma herbatę, ja lemoniadę truskawkową. Wróciłam już z Krakowa. Byłam od rodziców wziąć już majeczkę, wyprowadziłam już ją też na ostatnie wyjście na siku. Zresztą zaraz wam majeczkę pokażę. Tu majeczka się cieszy. Śwince też przed chwilą dałam jeść. A teraz wam pokażę, jakie pamiątki kupiłam w Krakowie. Niektóre już wam pokazywałam. Kupiłam 3 magnesy, bo jak wiecie, ja po prostu kocham magnesy i zawsze ich kupuję w nadmiarze. Czasem nawet przesadzam z ich ilością. Dalej taki. Jeszcze jeden.
A z pamiątek takich oprócz magnesów, no to wzięłam smoka w grocie czy w smoczej jamie. Taki brokatowy z napisem Kraków. Tutaj pluszaka małego, który jest tak naprawdę do breloka, ale nie wiem, czy go nie dam właśnie jakiemuś zwierzakowi, albo majeczce, albo śwince. Dalej jeszcze jedną figurkę smoka. I tu następnego smoka, tylko tu już z tabliczką różnych zabytków właśnie w Krakowie. No i tu jeszcze taką dużą figurkę smoka w kolorze złotym. I to są moje wszystkie pamiątki. Przepraszam Was za światło też, ale wiadomo, jest już ciemno, bo ja do domu wróciłam na godzinę 21, więc jeszcze trochę mi zeszło u rodziców, no i później jeszcze z Mają byłam na siku. Świnka się cieszy. Biega sobie, dostanie przed chwilą jedzonko. I co, Prosiaczek, chcesz takiego smoczka tutaj? Pamiątkę z Krakowa? Tylko oczywiście bez tych metek. Co będziesz go gryzła? Co ty będziesz gryzła tego smoka? Ci przywiozła pamiątkę, a ty go pogryziesz? Ja już będę kończyć ten filmik. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Świnka i spotkanie ze smokiem.